No weź się nie chowaj! O,
W
dzisiejszej wideorelacji jestem z kamerą w bydgoskiej Bazylice Świętego Wincentego a Paulo. Oho, to pójdzie na internet, wszystko na YouTube'a. E, o młodzieży misjonarskiej, reklamówka.
Spontaniczność! Kreatywność.
Czas na rozmowę! Refleksję. Modlitwę.
Pomoc wielu potrzebującym.
To chwilę dla siebie.
I innych.
Wspomnień.
Znajomości.
Miłości na lata.
To coś niesamowitego!
Szalonego.
Wspaniałego.
Także człowieku, jak jesteś stąd, to rządzisz, chłopie, nie ma innej opcji.
To chwilę dla siebie.
Uuu, co to?
Już nie ma, wszystko zjedli, bo takie dobre.
Kreatywność! O Jezu.